Leży!
Jeden.
Tak, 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 help!
Czy to jest kurwa śmieszne?
Podaj się, łapy, łapy, łapy! Gleba!
Daj się.
Stoisz. Stoisz, drugi też stoi, stoisz, stoisz, stoisz z tą klamą. Stoisz, puszczaj, puszczaj.
Cześć, film zasponsorowany jest przez serwer EnterRP, na którym za niedługo rusza event z pulą osiemset złotych do wygrania. Nie zwlekaj, link w opisie. Psst, przypominam, że ponad pięćdziesiąt procent osób oglądających nie zostawiło jeszcze suba. Zachęcam was do zostawienia go, was to nic nie kosztuje. Cześć.
Dobra, za to jebać, to go dopierdalam, fiuta. Git, ja na razie jadę za jakimś pościgiem.
A chcesz policję rozkurwić?
Nie, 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 policja, tylko te kurwy, co się rzucają.
A, myślałem, że policję.
Właśnie też mi się tak wydawało.
Ej, siemano!
A to ten.
Co ty, ziutku, szukasz problemów?
Tobie, żeby rozjebać głowę za to, co powiedziałeś.
Szukasz problemów, ziutku?
Spierdalaj!
Weź ty.
Ej, będziecie, będziecie coś do, ni- do mnie mieli, jak się w nich wpierdolę?
Policja, weźcie go, kurwa, weźcie go, pierdala.
Lepiej, żebyś tego nie robił.
Weźcie tego fana od nas.
No to chodź i nas rozpierdol, kurwa, pało jebana.
Pałę to ci kurwa mogę wsadzić z przyjemnością.
Eee.
Weźmiecie go policja, bo się wpierdala na trzeciego.
Co robię? Ciągnij kurwa jaja, psie jebany. No i mnie wkurwiłeś, było mnie nie ramować, psie jebany.
Przysięgam, rozjebę go.
Ty, ty żebyś się nie rozjebał przy okazji, wariat.
Czy to jest kurwa śmieszne? To jest kurwa śmieszne. To jest kurwa śmieszne.
Śpi.
Co to się kurwa dzieje?
A, to ja już wiem, Ziutek, czemu ty przeżyłeś, kurwa.
Co ty gadasz?
Jak tam, jak tam łóżka na głowie? Ściągaj to kurestwo z łba.
Co ty gadasz? Możemy to skończyć jak ich nasz.
Podaj się, łapy, łapy, łapy! Gleba!
Kurwa, ktoś to wszedł.
Stoisz. Stoisz, drugi też stoi, stoisz, stoisz, stoisz z tą klamą. Stoisz, puszczaj, puszczaj.
Nie strzelaj, no kurwa, no. Chcesz połowę hajsu z tego.
Stoisz, stoisz z tym nożem, stoisz z tym nożem, łapy do góry, nie opuszczaj.
Próbuję wytłumaczyć kolegom kurwa z Mołdawii, że jak użyją przeciw nam kurwa sprzętu, to będą zabici.
Dobra, chuj ci w dupę.
Dobra, no kurwa.
Chuj mi w dupę.
Rozjebał ci.
Czemu ty kurwa do niego nie strzelałeś?
No bo kurwa poddałem się, celował do mnie.
No chuj.
Nie no, ale kurwa, słyszysz łapy, ja nawet nie mam czasu na reakcję i od razu strzelasz, no to...
O, pierdolę.
Nie wiem, jakby te kurwa psiaki jebane reagowały, to by nie było takich sytuacji.
No właśnie, czemu psy w ogóle nie przyjechały?
A, ma, a mam cię kurwa, a mam cię głaskać kurwa po głowie, jak zaczynasz klamę wyciągać? No kurwa nie jestem głupi, żebyś się nie poddał. Jak twój kolega kurwa z nożem do mnie wyleciał, <laughs> to co dopiero ty z klamą.
Samoobrona. Tak w sumie to czemu wjechałeś? Powód jakiś?
Powód mam taki kurwa, że widzę napad na jubilera.
Mhm, okej. Zajebisty powód.
No, free shankor, cześć. Bez, business is business.
A chcesz nas odkuć?
Tak, zaraz, zaraz was od... <laughs> A, to wy, ziuty.
To my, to my, no. Cała ekipa, kurwa.
Co?
Chwilę na bok.
I was ujebały jedne ziuty, was ujebały, jedne ziuty.
Ja, ja ich tylko tak z- zapytaliśmy się ładnie, nie? I oni powiedzieli, że spoko. Przecież nawet itemy daliśmy im odłożyć do apartamentów, na chillu. Chuj mieliśmy wypierdalać.
Nie wiem, jak on kurwa trzech rozjebał, wbił, rozjebał, <laughs> ale to jest kurwa hit jebany.
Wjeżdżam. Bo ja jestem, wjeżdżam, rozjeżdżam.
Kurwa, ktoś strzelać nie umie.
No, ale kurwa, przecież celował do mnie, to ci się poddałem,
Widziałem, widziałem, oglądam.
No, no dobra, już widzę, jak ty do niego celujesz i on ci się poddaje, kurwa. No trzeba myśleć czasami.
Nie? No ale no kurwa, no to nie, ja nie będę odpierdalał, bez przesady, tutaj gram sobie for fun, nie będę kurwa, nie bawił się.
No.
No nie no, ja tylko mówię,
Kupiłem od niego, kupiłem od
Czekaj, bo-
Koło chuja lata.
niego klamę, no to kurwa teraz ją zabiera, ty.
No.
Biznes to biznes, kurwa.
Nie no, wyjebałbym mu, bo cały czas, cały czas się kurwa celowałem, no wyjebałbym ci no. A tak to sobie chociaż, tak to sobie chociaż ziomków kurwa zbierzesz, no.
Nie chcesz, o, nie chcesz mi tej klamy oddać.
Ta, za pieniądze. Poczekajcie chwilę.
Kurwa, no kupiłem.
Ej, ale od...
A ja
Bliska.
Czekaj, bo schowek opierdalam.
Pamiętaj, kochałem cię. Rapizek leci oboje, no.
Cio. Skupcie się. Rej, skupcie się.
Trzymaj wejście, trzymaj wejście.
Oni spierdolą, mówiłem. To pizdy są zwykłe. Dobra. Siadajcie, ale uważajcie teraz, bo będę was kurwy szukać.
Może wyskoczmy.
No, taki mam plan, żeby kurwy na dole nie czekały. To jest po lewej.
No nie, to nie on. To on.
To nie, to nie, to nie to auto, co To nie to auto.
To on, to on. A nie.
Tam było Audi, kurwa, i tego.
Biała komoda, jest biała komoda.
Podaj się.
Pierdalaj.
Pierdalaj.
A będziesz
Dobra, czyli to od nich, to od nich.
No i co?
O kurwa, jadą.
Ej, w pizdę cię ładuje, o kurwa.
Ty słyszałeś go?
<laughs>
Pan Z, pan Z.
Chodź do góry, chodź do góry. Bierz auto i jedź.
Ty misie, co wy na to, że ja was rozkuję, będziecie tankować?
Wejście, trzymaj wejście, trzymaj wejście.
Yy, tak jak w LoLu? A nie. A mogę w sumie. Budzimy się. Żółkiem obronimy strzał.
Cicho, bo psy, cicho, bo psy. Biegnie, biegnie, wyjeb mu, no wyjeb mu!
Nie widzę go, nie widzę go. Ja tam kurwa.
Wbiegają, wbiegają.
Na wejście, na wejście, ej, wejście, wejście.
Cześć, chłopaki!
Czy cześć, przystojniaku?
Podchodzi, podchodzi jeden. Ej, napierdala, chowaj się, Luis. Ty, chłop misiowi, <laughs> chłop misiowi po głowie na kurwę. Luis, ty jesteś na złym radiu, debilu.
O.
Znaczy nie Luis, ten. Ej, kurwa, na dachu! Leży dach? Leży. Dach, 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 help! Na mnie dach, na mnie dach, na mnie dach. Chuj w kasku na dole, chuj w kasku, pomóżcie mi, na hita jest tam on też, po głowie jest. Ej, góra cały czas pikuje! Góra, góra myszka, na górze myszka jest.
Myślałem do mnie. No i to się pójdę do bo dach jest.
To jakieś przekupy jebane są.
Jeszcze do lewo, do lewej masz, do lewej masz na dachu górze.
Wiem.
Ej, plecy, plecy! A Luis to jest debil jebany. Najebał go, jest to niesamowity człowiek.
Jeden.
Ostatnie dwóch dachy, ostatnie dwóch dachy, myszka i ten na drabie.
Muszę wchodzi wam nawet.
Leży ten na blisko, leży ten na blisko.
Wygrają.
Mycha i draba, mycha i draba, mycha i draba.
Ej, ej, niebieski!
Ze dwóch jeszcze od nich żyje.
Niebieski!
Cicho.
Niebieski!
Czarek, spróbuj narzucić do auto i uciekaj.
Nie, bo na dachu jest, cicho.
Niebieski, jak dasz mi klamę, to ja mogę bombić, ja żyję.
Jeszcze ze dwóch od nich żyje, nie?
Weźmy ja wam ogarnę kurwa konwój czy...
No dwój od nich.
Wrzuć kolegę, wrzuć kolegę, wrzuć kolegów, szybko.
Czekaj, cicho. Nie mogę, bo on na dachu się czai na mnie, on na dachu się na mnie czai, mordo. Czaj, ja cię rozkuję.
Ja jestem rozkuty, ja jestem rozkuty, ja jestem rozkuty.
Masz, zbierz mi kumpli.
Pomożemy wam, chłopaki.
Zbierz mi kumpli, zbierz mi kumpli.
Mnie rozkuli, mi rozkuli, kurwa, mnie rozkuli. Ktoś mnie rozkuł od was.
Psy chyba wiesz,
Panie policjancie, spokojnie, panie policjancie, my nie chcemy problemów. Panie policjancie, my nie chcemy problemów.
Ej, Misiek. Misiek, weź mnie z bagażnika i odkuj mnie. To ja tamtego zbiorę ich wszystkich.
Ej, Czarek, wrzuć Luisa do tego.
Czekaj, czekaj.
Weź mnie odkuj.
Ej, nie wiem, czy myszkę dostała.
Panie policjancie, pomocy, pomocy, postrzelonych u góry mamy.
Jeszcze jeden po lewo.
Ja jestem zakładnikiem, w aucie byliśmy, w aucie byliśmy. Chodź.
No to zostań tu, a nie biegaj na górę.
Ale tam są moi koledzy. Spokojnie, panie policjancie. My jesteśmy zakładnikami, my byliśmy zakłuci, my byliśmy zakłuci, panie policjancie, ej. Halo. Panie szeryfie, panie szeryfie, my jesteśmy zakładnikami.
Nas, my jesteśmy zakładnikami.
No to, to zszedłem, to kazali mi wrócić do kolegów.
Jedź.
Kazali mi wrócić do kolegów, jak zszedłem, kurwa, co jest?
Co jest?
Weź, co tu się dzieje?
Siadaj.
Kim ty jesteś?
Siadaj!
Kim on jest?
To jest, to jest od nich, to jest
Siadaj!
A, no to...
Od nich.
to...
Pracujmy razem. Pracujmy razem.
Pracujmy razem, pozbierajmy się wszyscy.
Weź ich i nasz, weź ich i
No właśnie. Ty jesteś zakuty czy co?
Ja nie, ja, ale ja mam ci uwierzyć, że ty weźmiesz moich?
No, na luzie.
Uważaj, bo kurwa policjant widzi, że masz klamę.
Gdzie?
No na dachach są, wszędzie na dachach się prostawiali, uważaj.
Na zielono.
Weź na, weź.
Nie strzelaj, tylko pomóż mi.
Bierz, bierz.
Weź ze mnie, zbierz mi się kurwa wszyscy, bo pały.
Przecież ty nam napierdalałeś po plecach, nie ma szans.
Ale kurwa pały przyjechały, no ja pierdolę.
Wkładaj ich do auta, wkładaj ich do auta.
Wskakuj.
Wkładaj ich do auta.
Tylko szybko zanim...
Szybko zanim P D dojedzie.
To weźmy na łapę, weźmy na łapę.
Skacz. Dobra, biorę i musimy skakać, bo oni nas rozpierdolą, jak będziemy zjeżdżać.
Dawaj, weźmy ich na łapę.
Uważaj na dachu wcelowany. Wypierdoli nam zaraz.
Kurwa.
Dobra, musisz po prostu... Dawaj, dawaj. Wsiadasz i lecimy.
Wsiadaj.
Dobra, lecimy. Żyjemy, kurwa, spierdalamy wszyscy, co ty pierdolisz. Idź pozbieraj z, tak jakby, dachu na Ammunition naszych, bo tam P D od nas pojedzie.
Ilu was było?
Mm, czterech chyba.
Mało. Czterech albo pięciu.
O, ale kurwa, że
Nie wiem, nam się wydaje, że z sześciu, kurwa. Bo ja sam rozjebałem...
Nie, nie.
Luis, ilu rozdupcyłeś?
Ale sześciu może być teraz.
Ja, jak, jeżeli, jeżeli myszkę rozjebałem, to dwóch.
No wiem, wiem, że sześciu może być.
A czemu mi klamę zajebałeś?
No to ja... Zajebałem ci klamę, bo coś kurwa z tego muszę mieć.
To.
O kurwa.
Nie, to oddaj mi. Ty.
No nie no, przecież Jozinowi też zajebał i uciekł.
To.
Zajebał?
Nie wiem, ale Jozin tam został.
Nikt nas kurwa nie lutował.
No a ktoś, no nie wiem, ktoś naszego zlutował i uciekł.
No to nie nasi kurwa.
Bo jeden, jeden od was zdupcył na sto procent.
Nie gadamy nasi pały, no nie gadamy,
To to
Jeden od was zdupcył.
Ej.
jest idol, który po was przyjechał.
Nie, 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 ja nie zdupczyłem, mi ktoś zajebał tego jak...